Dana White jest wściekły na Israela Adesanyę po gali UFC 293 w Sydney, gdzie Nigeryjczyk przegrał z kretesem, z gremialnie skreślanym Seanem Stricklandem. Jeśli widzieliście konferencję prasową po gali, to z pewnością zauważyliście, że amerykański promotor zdecydowanie tutaj celebrować nie zamierzał. Wręcz nie ukrywał niezadowolenia z takiego, a nie innego rezultatu w walce wieczoru. I trudno mu się dziwić, o czym za chwilę. Najpierw pomówmy sobie natomiast o Israelu Adesanyi, dla którego w mojej ocenie było to absolutnie najgorsze doświadczenie sportowe w całej jego karierze. Nie tylko sportowe, ale i medialne. Zwróćmy bowiem uwagę, że to Nigeryjczyk robił co w jego mocy, aby pojawić się w rozpisce tejże australijskiej gali. Mówił o tym, że chce walczyć przed swoimi ludźmi, że to dla niego punkt honoru, że im obiecał, że nie chce zawieść ich oczekiwań. Tymczasem był regularnie przez australijskich fanów wygwizdywany, zarówno podczas konferencji prasowej czwartek, jak i podczas ceremonii medialnego ważenia. W pewnym momencie nawet próbował ich uciszać, pokazując, że dobra, możecie sobie gwizdać i buczeć, ale w oktagonie pokażę wam, kto jest tutaj królem. Tymczasem, jak mówię, nie cieszył się fanom australijskich fanów, to po pierwsze. Po drugie, został okrutnie wybatorzony medialnie przez Seana Stricklanda. Na pewno w jakimś stopniu spodziewał się, że Amerykanin będzie podejmował takie, a nie inne tematy, ale nie wierzę w to, aby spodziewał się, że rozleje się to tak szeroko po całym świecie MMA. O krytyce ze strony Seana Stricklanda, o tych wszystkich nagraniach, nazwijmy to, mówili inni zawodnicy. Marvin Vettori, Dricus du Plessis, Michael Bisping, Daniel Cormier poruszali te kwestie, więc rozlało się to bardzo, bardzo szeroko. To po drugie. Po trzecie wreszcie, w mojej ocenie jest to najgorsza porażka w karierze Israela Adesanyi. I najbardziej bolesna, co być może jeszcze ważniejsze. Dlaczego? Otóż po pierwsze przegrał z zawodnikiem, który był tutaj gremialnie skreślany. Psim obowiązkiem Adesanyi było pokonanie Seana Stricklanda. Nigeryjczyk był największym bukmacherskim faworytem w całej rozpisce. Ponadto Sean Strickland przecież wziął tę walkę ledwie 5 tygodni przed galą. Powracał po zwycięstwie, po szybkiej walce, więc nie miał wiele czasu na trening. Jego obóz przygotowawczy był ograniczony. Wylatywał na drugi koniec świata, więc znajdował się w bardzo niekorzystnej, niekomfortowej sytuacji. A tymczasem, pomimo tego, zdominował Israela Adesanyę jak nikt wcześniej. Dlaczego mówię, że to była najbardziej bolesna porażka w historii startów Nigeryjczyka? Otóż z uwagi na fakt, że popatrzmy na starcie z Janem Błachowiczem. Przechodził wyżej, do kategorii wyższej. Wyglądał całkiem nieźle, przegrał przede wszystkim z uwagi na zapasy, siłę Jana Błachowicza, walkę na chwyty. Dramatu nie było. Wyszedł później na konferencję prasową po gali, opowiedział o tej walce, szat nie rozdzierał.
Porażka z Alexem Pereirą w piątej rundzie przez nokaut. Do tego momentu prowadził na kartach sędziowskich. Również wyszedł do dziennikarzy, porozmawiał, powiedział, co było nie tak, co było dobrze. Rezonu nie tracił. Tymczasem tutaj, po tej walce, w której został zdominowany od początku do końca, z pominięciem oczywiście rundy drugiej, którą wygrał, ale to wygrał przede wszystkim z uwagi na bierność Seana Stricklanda. Ale tutaj jak gdyby już nie można powiedzieć, że przegrałem, bo gość był większy, miał lepsze zapasy, parter. Przegrałem z Alexem Pereirą w piątej rundzie, a wcześniej wygrywałem. Nie. Tutaj od początku do końca warunki gry dyktował Sean Strickland. Więc w mojej ocenie jest to najbardziej bolesna porażka w karierze Israela Adesanyi, która też pokazuje, jak łatwo w tym sporcie z samego szczytu upaść na samo dno. Oczywiście to dno Israela Adesanyi to jest szczyt dla wielu innych zawodników, ale jednak. Przypomnijmy, że w kwietniu był właśnie na tym samym szczycie, gdy spektakularnie znokautował Alexa Pereira. Dzisiaj natomiast jego popularność może nie spadła, ale z całą pewnością stracił mnóstwo sympatii ze strony fanów, a to z uwagi właśnie na drogę do gali UFC 293 oraz w jakimś stopniu oczywiście z uwagi na przebieg i rezultat tejże walki. A zatem fatalny wieczór dla Israela Adesanyi, który nadal, jak mówię, nie zabrał publicznie głosu, nie wspominając, oczywiście pomijając tą konferencję prasową, na którą zawitał tylko po to, aby powiedzieć, że rozmawiał nie będzie i zostawia dziennikarzy ze swoim trenerem Eugene'em Bermanem. Natomiast wracając do Dany White'a i spółki. Otóż przypomnę Wam, że Israel Adesanya w drodze do tej gali mówił o tym, że musiał naprawdę mocno napracować się, aby przekonać UFC do tego, aby matchmakerzy zgodzili się dać tę walkę Seanowi Stricklandowi. Adesanya twierdził, że tutaj UFC obawia się, że Sean Strickland tutaj upokorzy firmę i że tutaj będzie niedobrze, jeżeli by jakimś cudem wygrał. Więc jestem przekonany, że tutaj Adesanya zapewniał Dana White'a i spółkę, dajcie mi go, szybko się z nim rozprawimy, nie będzie problemu i potem robimy te duże kasowe walki z Dricusem Du Plessis, czy też zwycięzcą starcia Hamzata Chimaewa z Paulo Costą. Tymczasem rzeczywistość brutalnie zweryfikowała te plany Israela Adesanyi oraz, jak sądzę, te plany UFC. Oczywiście UFC jest w takim momencie, że jeżeli tutaj jakaś walka nie pójdzie po ich myśli pod kątem biznesowym, to prędzej czy później odbiją to sobie innymi pojedynkami. Ale jednak Israel Adesanya to jedna z trzech największych gwiazd UFC. Obok Jona Jonesa i Conora McGregora, który oczywiście od dawien dawna nie walczy. Ale nie ulega wątpliwości, że takie starcie właśnie Dricusa Du Plessis z Israelem Adesanią, gdyby ten rozprawił się z Seanem Stricklandem, byłoby czymś bardzo dużym, wyczekiwanym i z biznesowego punktu widzenia doskonałym. Teraz wszystko przepadło.
A zatem Israel Adesanya musi się tutaj przed Daną White'em wytłumaczyć, choć sternik UFC już zapowiedział, że tutaj rewanż ma duże uzasadnienie i będzie niewątpliwie bardzo ciekawy. Nie oszukujmy się natomiast, ze sportowego punktu widzenia absolutnie Nigeryjczyk na rewanż natychmiastowy nie zasługuje. Zasługuje, tak jak powiedział słusznie Dricus du Plessis, na eliminator. Na eliminator ze zwycięzcą konfrontacji październikowej Chimaewa z Costą. Natomiast Dana White, jak to Dana White? Robi to, co biznesowo najkorzystniejsze. Czy natomiast rzeczywiście najkorzystniejsze biznesowo jest zestawienie natychmiastowego rewanżu? Zwrócę uwagę, że nie cieszy się on dużą popularnością, czyli potencjalne natychmiastowe drugie starcie Stricklanda z Adesanią, zarówno wśród fanów, jak i wśród wiodących postaci MMA. Na przykład Daniel Cormier uważa, że natychmiastowy rewanż nie ma sensu. To samo Michael Bisping, zawodnicy związani przecież z UFC. A zatem pytanie, czy pomimo tego Dana White i spółka zdołają przepchnąć, przeforsować to właśnie rewanżowe zestawienie. Mam pewne wątpliwości, szczerze mówiąc. Wydaje mi się, że gdy w piątek Dana White spotka się z matchmakerami, omówi temat, to być może dojdą do wniosku, że jednak natychmiastowy rewanż z Seanem Stricklandem nie ma większego sensu. Także dlatego, że na papierze Sean Strickland byłby teraz faworytem i to myślę, że nie małym.